Teraz sygnał siedemnaście. Sucho w lesie, jak nie wiem. Od razu wyleciała suchutka. Nie wiem, pepeszka chyba. Nieraz jest ciężko odróżnić pepeszkę od, od jakiejś ręcznej, jakiegoś ręcznej broni, pistoletu jakiegoś. Teraz taki sygnał jedenaście i taki o haczyk wyskoczył. Ktoś miał zrobiony kiedyś z druta miedzianego. Miałem dobry sygnał i kopnąłem coś takiego. O. Przed chwilą widziałem w przerwie, zrobiłem sobie przerwę. Widziałem chwilę filmik Michała Majchrowicza z Omnitrona yy, odnośnie, tam nie wiem, pięćset czterdzieści chyba. No to co mogę powiedzieć? Ten jego kolega to nawet nie potrafi dobrze machać z wykrywaczem. Od tego trzeba zacząć. Po drugie, napisałem mu tylko jedno, bo tam porównywał do jakichś testów Simplexa w Anglii i napisałem mu jedno, że test z Equinoxem robił na pięciu kilohercach, czyli takie to jest porównanie. Jest znowu sygnał. Zobaczcie. osiem dziewięć. Sygnał jest. To jest do pokazania dla Michała. Proszę, bardzo cieniutki kawałeczek blaszki cynkowej. Widać, że cynkowa. Teraz obok tej blaszki w tym miejscu była, tej skorodowanej. Sygnał siedemnaście. Wyciągnąłem słuchawki na głośnik. Proszę. I taki sygnał. I powiedzcie, to jest blaszka, nie wiem, cynkowa, może ocynk, ale raczej cynkowa. Kto by tego nie kopał? To tyle z mojej strony. Teraz jeszcze wyskoczył, wyskoczył taki fant, takie żelazo. Przebijało na żelazo, ale sprawdziłem. Czyli, no co mogę powiedzieć? No chciałbym, żeby ten rynek jakiś tych wykrywaczy u nas, żeby to było jakieś takie, nie wiem, prawdziwe, yy, bez oszukiwania i w ogóle i ten, no ale to chyba się tak nie da. Tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się.